Boks sześćdziesiąt pięć kilogramów. Za chwilkę usłyszymy pierwszy gong na gali Carpathian Warriors trzynaście. Miejmy nadzieję, że tak jak zwykle będziemy świadkami wielu emocji, nokautów, poddań, czyli tego, co kibice lubią najbardziej. Obaj już gotowi, Palianychka i, Sa i Sałdan. Jeszcze tutaj sędzia zwraca uwagę kornerowi Sałdana, że chyba jest trochę za blisko.
W pierwszych dwóch walkach myślę, że poddań nie zobaczymy, ale też na to liczę w przyszłości.
Tak, oczy oczywiście tak. Trafiłeś mnie tutaj. I rozpoczynamy. Miejmy nadzieję, że bardzo, bardzo ciekawą walkę na sam początek tej gali. Widzimy, Norbert Sałdan już próbował gdzieś po dołach trafiać Palianyczkę, ale Palianyczka myślę, że tym prawym prostym będzie chciał sobie punktować Sałdana.
Tutaj bardzo ciekawa stójka Palianyczki, bardzo otwarty tutaj.
Przygotowany na akcję prawy, lewy, tak mi się wydaje. Tutaj myślę, że to nie będzie zbyt kombinował. Widzimy już tutaj blisko, żeby ten lewy doszedł do szczęki Sałdana. Zobaczymy, czy Sałdan będzie w stanie sobie właśnie z tymi długimi rękami poradzić. Na razie widać, że szuka dołów.
Właśnie patrząc na to, że właśnie walka jest w oktagonie, myślę, że zasięg tutaj będzie odgrywał kluczową rolę. Zwłaszcza, że na razie żaden z zawodników się nie podpala.
Tak, ale na razie Palianyczka próbuje zająć środek oktagonu. Myślę, że tutaj on chce przejąć kontrolę nad tą walką. Sałdan szuka, czeka chyba na jakieś kontrę, żeby gdzieś znaleźć jakąś lukę u Palianyczki. Na razie jednak to się nie udaje. Na razie obaj dosyć chaotycznie zadają uderzenia, mało celnych ciosów. Na razie widzimy przez tę pierwszą minutę. Widzimy konsekwentnie Sałdan gdzieś tych dołów szuka, ale...
To prawda. I co ciekawe, tutaj niższy zawodnik rozpoczyna akcję, a tu właśnie Palianyczka stara się wchodzić w, te, w drugie tempo, kontrować tymi prostymi.
O, widzimy teraz bardzo ładna kombinacja Norberta Sałdana i na dół weszło, i na górę weszło. Bardzo ładna akcja. Dokładnie słyszymy tutaj z narożnika Sałdana łapy wyżej. Też tutaj zwróciłem uwagę, że troszeczkę obniża sobie te łapy, no ale zobaczymy, na ile będzie miał siłę w tej walce jeden i drugi. Palianyczka próbował gdzieś tutaj zamknąć na siatce, ale Sałdan bardzo ładnie na razie chodzi na nogach, zachodzi tutaj swojego rywala i bardzo ładnie znowu tutaj próbował wejść półdystans. Groźne są te wejścia półdystans Norberta Sałdana, trzeba przyznać.
Tak, to prawda. Tutaj właśnie Dmytro cały czas stara się wywierać presję i czekać na to, aż, aż przy zadaniu ciosu Norbert się właśnie otworzy.
O, teraz dwa ciosy chyba doszły tutaj do głowy. Tak, i teraz troszeczkę się otworzył, ale mam wrażenie, że to były takie dwa soczyste pierwsze ciosy, które doszły tak naprawdę do głowy Sałdana. Na razie to Sałdan gdzieś chyba był celniejszy, takie mam wrażenie w tych wymianach. Ale teraz próbuje Palianyczka troszeczkę zamknąć na siatce. Oj, trafia teraz lewym.
Tak.
Bardzo ładnie teraz wszedł ten cios. I teraz prawy znowu wchodzi na głowę Sałdana. Coraz luźniej się czuje w ringu, klatce Palianyczka. Wiemy, jak tutaj te walki na, na takim poziomie często są wyrównane i ta runda też do tego momentu mam wrażenie, że całkiem, całkiem równa i kto wie, czy te pojedyncze ciosy gdzieś nie zadecydują.
dwadzieścia sekund do końca rundy.
Patrząc na pewną różnicę gabarytów, tutaj Norbert chyba wie, że musi być bardziej agresywny.
Tak, poszedł. Poszedł teraz do przodu Norbert Sałdan. Chce zaznaczyć teraz tę rundę. Ale nie wiem, czy da radę tutaj sobie dopisać ją na własną korzyść. I koniec rundy. Na koniec jeszcze dostał tutaj lewym, równo z gongiem. No, kto wie, czy tutaj, tutaj nie będzie chyba... Mamy liczenie. Mamy liczenie Norberta Sałdana, dokładnie tak, trzy. Ale Norbert jest na nogach, ale to zadecyduje o tym, w jaki sposób będzie punktowana ta runda. dziesięć osiem dla Palianyczki. W rundzie na sam koniec Sałdan położony ciosem, a, ciosem na deski. I zobaczymy, jak to wpłynie na niego w drugiej rundzie. No będzie musiał ruszyć, bo już ma stratę prawdopodobnie dwóch punktów.
To jestem bardzo ciekawy strategii w tym momencie Norberta Sałdana, ponieważ o ile dobrze widziałem, trenera tutaj będzie chciał bić na korpus i później szybko drugą, drugą ręką atakować na górę, ale został trafiony.
O, jak złapał teraz Palianyczka Sałdana. Pięknie wyczekał, aż faktycznie kolejny raz gdzieś opuszczał tę rękę przy ataku Sałdan i to wykorzystał Palianyczka. Drugie liczenie. Ale Sałdan czuje się, myślę, całkiem dobrze. Nie wygląda na jakoś bardzo zamroczonego. Zobaczymy, czy Palianyczka będzie chciał ruszyć na swojego rywala. Ale chyba spokojnie, chyba spokojnie. Wie, że ma przewagę tak naprawdę w tej chwili. Palianyczka może spokojnie kontrolować ten pojedynek.
Tak, tutaj patrząc na to ostatnie uderzenie, Norbert na pewno będzie co, tylko i wyłącznie bardziej ostrożny, ale jestem właśnie ciekawy to, co mówił narożnik, czy będzie właśnie zaczynał od korpusu i od razu strzelał, że tak powiem, na górę.
Tak, tylko widzisz, przy tych atakach na korpus zawsze się Sałdan bardzo mocno odsłania i, i, i tak naprawdę Palianyczka myślę, że teraz będzie tylko czekał na to, aż zaatakuje.
Odsłania, to prawda.
O, kolejny raz Sałdan ma coraz większe problemy, mam wrażenie. Proste kombinacje Palianyczki tutaj dają efekt, a Sałdan jednak z tym zasięgiem chyba ma pewien problem w tej walce.
Tak, tutaj tak jak widzimy, Dmytro już próbuje się bawić z przeciwnikiem.
Tak, tylko żeby też ta zabawa nie skończyła się źle, bo Norbert Sałdan tymi obszernymi cepami, mogę powiedzieć nawet, bo to trochę trudno nazwać sierpem, Eee, może czasami zagrozić, bo to widać, że jest trochę siły i właśnie poszedł teraz znowu, ale widzimy, jak on się otwiera bardzo mocno przy tych wszystkich ciosach. Jest bardzo ryzykowny w tej chwili, no ale chyba nie ma co nie ryzykować już w tej walce, ponieważ musi chyba wszystko rzucić na jedną kartę.
Zdecydowanie.
Ale
Musi zaryzykować i zaatakować rywala.
tak, ale no Palianyczka bardzo ładnie kontroluje sobie Sałdana.
Tylko właśnie to prowadzi do tego, że może się otworzyć.
Tak, i tutaj mam wrażenie, że Palianyczka ma pełną kontrolę w tej chwili nad tą walką. O i znowu lewy prosty dochodzi do głowy Sałdana, ale Sałdan twardo stoi na nogach. O, tutaj troszeczkę się Sałdanowi formuły lekko pomieszała, ale myślę, że to wynikało z ferworu walki. Walka wraca do stójki. Pamiętajmy, walczymy w boksie. Nie ma obawy.
Ale z tego co widziałem, zarówno jeden, jak i drugi zawodnik nie mieli nic przeciwko w pewnym momencie.
<laughs> Tak, mogli w sumie zostać w tej płaszczyźnie, kto wie, może by coś się jeszcze nam tutaj odwróciło. Ale wracamy, wracamy do boksu, a w tym, w tej formule no, dominuje, nie ma co gadać, Dmytro Palianychka.
O i widzimy teraz Sałdan poszedł już otwarcie, bardzo mocno zaatakował Palianyczkę, ale praktycznie żaden z tych wiatraków nie doszedł do głowy Palianyczki. Widzimy znowu stopujący tutaj cios na odejściu Palianyczki.
Tak, ładnie na odejściu właśnie.
Próbuje, próbuje Sałdan, nie można mu odebrać ambicji i woli walki, ale brakuje tego zasięgu i brakuje chyba jednak troszkę jeszcze umiejętności. Oj, znowu dostał teraz Sałdan, ale idzie do przodu. Oj, widzimy, jak się nasadzał na ten prawy, powiedzmy sierpowy, ale, ale tutaj Palianyczka nic sobie z tego nie zrobił. Kolejna runda na konto Palianyczki, dziesięć osiem.
Zdecydowanie tak, ale nie można odmówić jednak ducha walki Sałdanowi.
Nie ma... Tak, no ale nie ma się co oszukiwać, że jeżeli Sałdan chce wygrać tę walkę, tylko i wyłącznie knockout go ratuje w tej trzeciej rundzie. A zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało w klatce. Rozpoczynamy trzecią, ostatnią rundę pojedynku Dmytro Palianychka kontra Norbert Sałdan. Pierwsza walka na tej gali. No widzimy, Norbert Sałdan chciał przytulić swojego rywala, ale nie do końca Palianyczka tego chciał. No widzimy teraz Norbert Sałdan poszedł na ostrą wymianę, już poszedł i zaryzykował wszystko. Chyba trafił Palianyczkę w tej wymianie, tak mi się wydaje, prawym sierpowym.
Tak, trafił, zdecydowanie.
I Palianyczka no musi uważać, musi się ustrzegać, ale trafił teraz właśnie tym samym, co działało przez pierwszą i drugą rundę, czyli trafił na kontrze odsłoniętego Norberta Sałdana. No i znowu liczony Norbert, no ale kolejny raz mam wrażenie, że Norbert staje bardzo przytomnie. Z tych desek tak naprawdę to są tylko przyklęknięcia i nic więcej się tutaj nie dzieje oprócz no, odbioru punktu, który decyduje prawdopodobnie o...
Tak, tutaj Norbert zaskoczył właśnie tym prawym sierpem, szybkim skróceniem dystansu, ale nie jestem pewien, czy Dmytro po raz kolejny się na to złapie.
No ale pokazał, że jest groźny i musi jeszcze Palianyczka uważać na każdy cios.
Tak, że nie powinien go jednak lekceważyć.
Widzimy, wchodzi w ten półdystans, próbuje zacząć zawsze od dołu i gdzieś ten lewym sierpowym dojść do głowy i z tym jest jeszcze problem. Ale widzimy, no już Norberta Sałdan, Norbert Sałdan wkłada ogromne siły w pojedynczy cios. Jest to widocz, są to widoczne ciosy i no myślę, że Palianyczka mógłby sobie mocno pluć w brodę, jeżeli, jeżeli by tę walkę przegrał. Ale widzimy teraz kolejny ładny cios w wykonaniu Palianyczki. Chyba po tym początkowym szoku, którym do, którego doznał w trzeciej rundzie, ustabilizował sytuację. Półtorej minuty do końca. Trzyrundowy pojedynek, proszę Państwa, tak tutaj przypominam, bo widzę, że na czacie Państwo pytacie. Więc mamy ostatnią rundę w tej chwili. Poszedł teraz znowu Norbert Sałdan, odważnie.
Tak, tutaj Dmytro nie dość, że ma przewagę zasięgu, tak jest zdecydowanie celniejszy, nawet powiedział, że szybszy jednak z tymi ciosami. I tutaj w zasadzie tylko w tym chaosie Norbert ma szansę.
Tak, no widzę, teraz doszedł nam ten lewy, ale to tak już bardzo, bardzo na odchyleniu, bardziej trafia cały czas Palianyczka. Są to soczystsze ciosy, bardziej widoczne.
No cardio ma Norbert, Norbert bardzo dobre, to nie można mu odmówić. Widać, że siłę ma, ale, ale no niestety trochę brakuje też tej techniki.
Ducha walki również, ale no niestety póki co walkę tą przegrywa na punkty.
No gdzieś tam te nasze, nasze prze, przewidywania o tym, że ten zasięg może tutaj grać kluczową rolę, troszeczkę się sprawdziło, chociaż też nie mam przekonania, że Palianyczki tego dystansu nie można złamać, bo, bo też nie jest jakiś... Ależ teraz poszedł, zamknął Palianychka Sudo, yy, Sałdana na siatce, na klatce. Porozbijany już nos Sałdana. Pojdak teraz ten lewy bezpośredni doszedł do głowy Sałdana. Sałdan stoi, ale czy on to dotrwa? piętnaście sekund do końca. Myślę, że jeszcze Sałdan wytrwa. Nie, tutaj bez ciosu, bez ciosu. Nie ma, nie ma, nie ma co mówić. Ależ rozbity Sałdan. Koniec walki, koniec walki. Brawo dla Norberta Sałdana za harducha, za wolę walki, ambicje. Ale myślę, że zwycięzca tego pojedynku może być tylko jeden i chyba to będzie Dmytro Palianychka.
Też się z tym zgadzam. Tutaj z tego, co widziałem, no ta końcówka rundy trzeciej już była bardzo mocno pod dyktando Palianyczki.
Szanowni Państwo, i mamy zwycięzcę pierwszej walki. Jednogłośną decyzją sędziów walkę zwyciężył Dmytro Palianychka!
No i werdykt bez zaskoczeń. Zwycięzca walki Dmytro Palianychka.